Lech Talar. Atrament szczęścia. Nic się nie zmienia. Co dzień to samo. To samo łóżko z tą samą damą. W jednym kolorze. Dni takie same, jak w długopisie czarny atrament. Mogę nim spisać barwną opowieść o tym, co w sercu, o tym, co w głowie, w której jest piękny, szczęśliwy koniec i miłość w treści na każdej stronie. Nic się nie zmienia, co dzień to samo, niczym nirwana lub piekła amok, jak w długopisie czarny atrament. Spiszę nim szczęście, własny atrament.